Ceny peletu na początku listopada tylko nieznacznie różnią się od tych, które widzieliśmy w zeszłym miesiącu. Można było jednak zakupić opał o kilkadziesiąt złotych taniej podczas obniżek z okazji Halloween. Informowałem o nich na swoim blogu. Obecnie tańszy o 40 zł jest Peleton dostępny bezpośrednio w sklepie producenta. Jego cena wraz z dostawą to 1299 zł za paletę. W dwóch sklepach staniał pellet Clear Energy. W Wole Bio o 88 zł, a w firmie Sambudrol o 20 zł. Pellet Slav Forest ze sklepu Outlet Węgla można kupić o 81 zł taniej. Ostatnia odnotowana obniżka ma miejsce przy pelecie Premium Grudzień. Na stronie producenta jest dostępny w cenie o 70 zł niższej niż miesiąc temu. Najtańszym peletem w zestawieniu jest pelet drzewny z Pellet Palet. Można go zakupić za 1188 zł. Waga palety wynosi 990 kg, co daje 1 zł i 20 groszy za kilogram. Najtańsze pelety z certyfikatem EN plus A1 znajdziesz w sklepie Wole Bio. Wszystkie pochodzą z Ukrainy. Są to pellet Let's Pellet za 1175 zł, pellet Slav Forest za 1179 zł, pellet DPP za 1185 zł. Wszystkie palety mają wagę 975 kg. Najtańszym peletem z Polski jest Premium Grudzień w cenie 1189 zł za standardową paletę. Jeśli interesuje Cię pelet polskiej produkcji, który ma certyfikat N+, A1, to najtańsze produkty znajdziesz na Pellet for Future. Pellet Clear Energy, Anpol i Magnum Perfect są w cenach poniżej 1300 zł wraz z dostawą. W podobnej cenie dostępny jest też pellet Peleton dostępny u producenta. Po pellet Olczyk warto zajrzeć do sklepu EcoWarm. Stosunkowo tani jest też pellet Husky od Heat House. Link do całego zestawienia znajdziesz w opisie. Możesz też porównać wszystkie pelety na stronie cenyopału.pl. Zachęcam do subskrybowania kanału i zaznaczenia dzwonka, aby być na bieżąco. Dziękuję i pozdrawiam.